A to polskie akcenty w Ameryce. Santa Monica, Kalifornia. Polska restauracja, bar Solidary, czyli Solidarność. Eee, ta restauracja miała inną nazwę. Znajomy mi mówił, ale właścicielka się zmieniła, czy właściciel i zmienili nazwę. Także idę na degustację. O, tutaj jest menu. Polska flaga. Idę na degustację. O, karetka jedzie. Nie, to straż pożarna. Tu muszę jeszcze zobaczyć, czy to można w ogóle parkować auta. Bo oczywiście mój wielgas jest wielki.